Grong wyglądem i zachowaniem przypomina trochę ciebie, jak się napierdolisz. Ważna sprawa, o której musisz pamiętać, boss ma pierdolniętą abilitkę, która zadaje obrażenie oraz sprawia, że osoby, które nie miały w pobliżu siebie innego gracza, dostają feara. Wedle mnie to możesz komuś nawet chuja do dupy włożyć, bylebyś nie odszedł od grupy, gdy spell jest kastowany. Po stronie Ally mechaniki działają tak samo, ale nazwy pozmieniane, więc się kurwa niebiescy dostosujcie. Melasi najlepiej rozłożeni pod bossem na mniejsze grupy przypisane do swoich pozycji, co ułatwi sobie radzenie z mechanikami. Główna mechanika to spierdolona energia, którą nabija podczas walki. Sytuacja polega na tym, że jak wbije 100%, to dostaje kurwa ataku epilepsji i napierdala ją i rozpierdalając cały raid. Dlatego trzeba go zmusić do pierdolnięcia, zanim te 100% wbije, co poskutkuje mniejszymi obrażeniami. Im mniej ma HP, tym szybciej mu się regeneruje energia, kolejno 170 oraz 40%. Oprócz tego zostaje na was dota 40-sekundowa, zadająca oraz zwiększająca obrażenia od kolejnego pierdolnięcia. Żeby go zmusić, to podnosicie orba i używacie, gdy ten ma około 40-70% energii. Co jakiś czas pocisk poleci w stronę random rangeda, zostawiając napierdalającą plamę, z której oczywiście wychodzicie. Melasi mają bardzo podobną mechanikę, bo przypierdoli jednemu z was, zostawiając zniszczoną ziemię. Wychodzicie z jej zasięgu, bo inaczej was zdetronizuje. Tankowie zmagacie się z bestialskim combo trzech ataków. Warcraft nie byłby sobą, jakby nie polegało ono na spierdolonym RNG, dlatego w trakcie combo spele są w losowej kolejności. Bestial Feasting przypierdala w tanka, obrażenia następnej pięści zostają zwiększone o 500%. Rending Bite nakłada bleeda, tankowie przetauntowują bossa między sobą, żeby jeden nie dostał wpierdolu z całego combo. Jeśli wpierdol jest zbyt duży albo tankowie są zbyt niedojebani, to możecie robić to na trzech i nie powinno być żadnego kłopotu. Na końcu combo małpa chwyta tanka w łapę i po 5 sekundach rzuca nim w stargetowanego gracza. Ten odsuwa się daleko od rajdu, bo tank zada obszarowe obrażenia przy przypierdoleniu z impetem w ziemię. Oprócz tego podczas encountera pojawia się gdzieś ad, na którego musicie się zeswitchować i go rozpierdolić, bo ładuje energię bossowi. Gdy go ujebiecie, to wybucha, zadając obrażenia i odpychając graczy w pobliżu. Jeśli jakimś cudem nie radzisz sobie ze switchowaniem się na ada, to nie zawracaj innym głowy, odinstaluj kurwa giereczkę i wypierdalaj. Po rozjebaniu ada spawni się orb, o którym mówiłem zresztą wcześniej. I to jest w sumie cała walka, odpalacie BL-a na starcie i później zostawiacie suba, lajka i dzielicie się poradnikiem, żeby również wasza gildia mogła ujebać goryla.